Dziękuję za tak ciepłe powitanie. Moi drodzy, przy takich okazjach zwykło się śpiewać hymn. Ale ja już nie wiem, czy hymnem Polski jest Mazurek Dąbrowskiego, czy najpopularniejsza w wykonaniu obecnych elit politycznych piosenka Polacy, nic się nie stało. Tej drugiej piosenki nie zamierzam się uczyć, ponieważ stało się to bardzo wiele bardzo złych rzeczy. Przed dwoma tygodniami obchodzono Święto Wolności, 25-lecie tej Rzeczpospolitej. Rozdano medale, odbyły się koncerty, imprezy, zjedzono wystawne potrawy i powinniśmy się radować z tej wolności. Pan prezydent oświadczył, że ta Rzeczpospolita to jest najdoskonalszy byt państwa polskiego w historii. W historii. Natomiast minister spraw wewnętrznych, też nie głupi facet, oświadczył, i tu cytuję, chuj dupa i kamieni kupa. Który z tych facetów powiedział prawdę, to wy sobie już sami we własnym sumieniu musicie wyjaśnić. Ale jeden z nich powinien stracić swoją posadę, na której wy utrzymujecie go za ciężkie pieniądze. Te taśmy nie pierwsze w historii tej najdoskonalszej Rzeczpospolitej, bo ja dzisiaj na szybko to się doliczyłem co najmniej 4 premierów, którzy stracili posadę z powodu rozmaitych akcji tajnych służb z różnych opcji politycznych. No i teraz tak, niby mamy konstytucję i Trybunał Konstytucyjny, ale jak przyszło co do czego, to szef Narodowego Banku Polskiego ustala skład rządu. Pan premier mówi, że to na żarty, ale nie na żarty. Pan Rostowski wprawdzie bez żalu z naszej strony został od koryta odpędzony. Druga rzecz, minister transportu, też bardzo ważnego, bo tam kupili taki pociąg, co to miał jeździć bardzo szybko, a nie jeździ, nabudował autostrad, co to dłużej się stoi na bramce niż jedzie. To wszystko drogie rzeczy są i zagraniczne. No i ten facet domaga się dojść do urzędnika skarbowego niższego szczebla, żeby zachachmęcić różne wałki swoich Małżonki. Dość na tego fagasa spojrzeć, że wiadomo, że on zajęty jest krawatami i zegarkami. Zresztą zobaczcie, jaki to dureń. Wprawdzie jeden zegarek miał za 17 tysięcy, ale drugi, jak się okazało, to mu wcisnęli podróbkę za 500 zł. No już wiadomo, że takiego pęcwała trzeba z rządu wywalić, bo nawet kraść nie umie. I o to pewnie chodziło. Inna rzecz. Niby są straszne procedury, żeby dostać posadę w aparacie państwowym, to trzeba się kształcić całe życie, prawda, najlepiej za pieniądze z Unii jeszcze, należeć do właściwej partii. Ale pan Marek Belka, człowiek zorientowany, wytłumaczył, że żeby dostać dobrą posadę, to trzeba mieć pewien narząd odpowiedniej wielkości. No to już Rasputin w carskiej Rosji wiedział, co do czego służy i sobie radził, a tu patrzcie, taka niespodzianka. To trzeba z nami tak od razu. A tymczasem mówią, że trzeba spełniać wielkie wymagania, żeby państwu móc służyć. To nieprawda. To wszystko odbywa się jak w melinie pijackiej. Nabudowano stadionów, na które nie wpuszcza się kibiców. Wybudowano autostrady, gdzie niektóre odcinki kosztują 15 razy drożej, a firmy, które je budowały, te polskie, zbankrutowały. Tam państwo było bezwzględne i pobierało VAT od tych firm, zanim dostały od państwa pieniądze. Pobankrutowali. A to minister Nowak, proszę bardzo, wie, jak sprawy się załatwia. Pan Tusk, premier, odśpiewał wczoraj przed dziennikarzami tą swoją mantrę. Polacy, nic się nie stało, to była prywatna rozmowa, no i w zasadzie ci faceci nie powinni przeklinać. No to taka, wiecie, bajka jak dla dzieci przedszkola, bądźcie grzeczne i nie przeklinajcie. Ale że robicie wały na gigantyczną skalę, że państwo polskie to jest koryto i żerowisko dla bezczelnych próżniaków, to nic. Tylko zdajmy sobie sprawę z rzeczy podstawowej. Na ten cały burdel my wszyscy musimy harować. To wy musicie dostawać głodowe wynagrodzenia po to, żeby generał Kiszczak, ojciec założyciel tego czerwonego burdelu, mógł dostać podwyżkę emerytury na 8,5 tysiąca plus dodatki. To wy będziecie całe życie harowali na te czerwone pijawki, na śmieciówkach, za granicą, a nie daj Boże na posadzie okradani podatkami i ZUS-ami, bo im trzeba płacić. Bo generałowi Jaruzelskiemu urządza się wielką fetę pogrzebową. Tam się wylewa łzy, tam trzeba płakać, tak, ojciec Założyciel. Ojciec założyciel. Ale czy my czujemy się związani z państwem, którego ojcami założycielami są sowieccy agenci, Kiszczak i Jaruzelski? Czy możemy żyć w normalnym państwie, gdzie jednocześnie premier rządu, były Miller, jednego dnia przyjmuje z honorami pułkownika Kuklińskiego, a parę dni później bawi się na bankiecie u generała Jaruzelskiego? No moi drodzy, to żaden normalny człowiek takiej schizofrenii nie wytrzyma, nie mówiąc o całym narodzie. Krótko mówiąc, to co się stało przed kilkoma dniami, to wcale nie przepełniło szali kielicha goryczy. Bo takich numerów to wielu z nas widziało mnóstwo. Ustawianie rozmaitych historyjek na cmentarzach, były jeden z wodzów Platformy Chlebowski, były minister sportu Drzewiecki, który też mówił, że to dziki kraj, potem jego żona kradła futra za granicą. Tacy ludzie wami rządzą. Ja pytam, czy wśród was tutaj jest człowiek, który niżej od nich upadł moralnie, który kradł ubrania, który robi interesy na cmentarzach, który zabiega o umorzenia podatkowe u urzędników? Wśród was nie ma takich łajdaków jak ci, którzy nami rządzą. I wreszcie trzeba sobie zdać sprawę z podstawowej rzeczy. Tu nie chodzi o to, żeby na to miejsce przyszli następni geszefciarze z następnymi znajomościami, ze swoimi urzędnikami, którzy będą was gnębić, a popuszczać lejce tym łajdakom, którzy będą żyli ponad stan, a przede wszystkim będą służyli obcym, a nie wam. Bo dlaczego premier Tusk jest taki bezczelny? Bo chociaż się mówi, że Polska to kraj demokratyczny i wola narodu jest najważniejsza, ale on jest taki mądry, bo jego po plecach poklepuje cesarzowa Angela Merkel, najważniejsza osoba w Europie. Cały ten bajzel, Unia Europejska z tymi komisarzami, z tą całą świtą, nie ma nic do gadania, bo jak przychodzi co do czego, to lecą do pani Merkel i ona decyduje o wszystkim. A Donald Tusk jest zaufanym człowiekiem na kraj przywiślański pani Angeli Merkel. Gdyby taki człowiek rządził Polską kilkadziesiąt lat temu z nadania Hansa Franka, to by wasi rówieśnicy wtedy strzelili mu w łeb. I dzisiaj by się kręciło filmy, kolejne odcinki Czasu Honoru. A tym Volksdeutschom, tym złodziejom, tym bezczelnym próżniakom nie ma kto strzelić w łeb.
Ale żeby nie było nieporozumień. Ja was nie namawiam do łamania prawa i do aktów przemocy. Ja zrobię wszystko, żebyście nie wylądowali nigdy z żadnymi wyrokami, nawet w zawieszeniu. Bo jesteście potrzebni Polsce. Ale swoją aktywnością, swoją troską o przyszłość, swoją troską o kraj i patriotyzmem macie obowiązek zbudować normalne państwo, wygłosować normalne państwo, wygrywać wybory, przejmować instytucje i zajmować miejsca bezczelnych próżniaków, łajdaków i łapowników, przepojeni troską o wspólny los i patriotyzmem. Bo oni mówią, że trzeba walczyć z biurokracją, że polityka jest brudna. Tak, trzeba walczyć z biurokracją tam, gdzie jest skorumpowana i służalcza wobec obcych i polityków. Polityka jest brudna, jak ją robią łajdaki i zdrajcy. Ale Polska potrzebuje ludzi, którzy będą kierować naszym narodem, przyszłymi pokoleniami. Uczciwymi. Polska potrzebuje was, jako porządnych sędziów, prokuratorów, urzędników, policjantów i żołnierzy. Polska was potrzebuje. Ludzi uczciwych, którzy poprowadzą 40-milionowy naród z tysiącletnią historią. Nie dajcie sobie wmówić tym zdrajcom i łajdakom, że polityka jest brudna. Ich polityka jest brudna, a wy macie ją zrobić uczciwą, z poświęceniem, z patriotyzmem. Urzędnik nie może gnębić obywatela. Jak jest potrzebny, ma pomóc, poradzić, a nie zniszczyć. To ich urzędnicy są skorumpowani, bo dostają dostęp do koryta z politycznego klucza. A wy macie to zmienić. Bo Polska zasługuje na to, żebyście żyli w niej, kierowali nią i nie ukrywam, macie godnie, uczciwie żyć z tego, z troski o nasz wspólny los i o nasze wspólne państwo. I co najważniejsze, to nie są jakieś irracjonalne fantasmagorie. Patriotyzm, uczciwość, honor. To są rzeczy fundamentalne, jak się chce żyć na koszt podatnika. Bo cudzy pieniądz, pieniądz obywatela jest rzeczą świętą. Każda złotówka pochodząca z podatków jest rzeczą świętą w rękach uczciwego urzędnika i polityka. Ale nie w ich rękach, nie w rękach złodziei, nie w rękach ludzi, którzy przy kielichu ustalają, kto będzie ministrem, I dają sobie wcisnąć od gangsterów podrobione zegarki. Waszym obowiązkiem jest te świnie odpędzić od koryta, wystawić im rachunek i posadzić do więzienia, bo czasy bezkarności muszą się skończyć. Czym oni się chlubią? Chlubią się tym, że 25 lat temu odbył się okrągły stół, że to była rewolucja bezkrwawa i to powinien być wzorzec dla innych. Ale to największy grzech naszego narodu. Ten okrągły stół i ta bezkrwawość rewolucji, która nie była bezkrwawa, bo ksiądz Jerzy Popiełuszko, wielu działaczy Przemyk, mnóstwo ludzi, nie czas wymieniać nazwiska, przepłaciło życiem za to, żeby kiedyś Polska była uczciwym krajem. I wobec nich jesteśmy zobowiązani. Dzisiaj z bezimiennych mogił wygrzebuje się kości bohaterów, którzy nie złożyli broni przed hitlerowcami, nie złożyli broni przed komunistami. Oni skazani kiedyś na zapomnienie. Na przykład rotmistrz Pilecki. Dzisiaj są naszymi wzorami, są naszymi ikonami. Jesteśmy wobec ich ofiary życia zobowiązani do zbudowania normalnej Polski. Polski dla normalnych ludzi. Kiedyś mówili, Polska dla Polaków, z tego nasi wrogowie się śmiają. A ja mówię, normalna Polska dla normalnych Polaków. Zwróćcie uwagę, jaki argument macie w ręku wy. Gdyby jakakolwiek partia polityczna chciała zorganizować takie zgromadzenie, musiałaby wydać grube pieniądze, oczywiście z kieszeni podatnika, pod groźbą wyrzucenia z pracy. Wy przyszliście tutaj z troski o przyszłość swoją, z troski o przyszłość swoich bliskich, z troski o naszą ojczyznę. I to jest najważniejszy argument w waszym ręku, żebyście upomnieli się o to, że Polska już wkrótce była kierowana przez was, przez waszych rówieśników. Ufam, że już wkrótce doczekamy chwili, gdy prokuratorzy uczciwi posadzą nieuczciwych polityków do więzienia i żaden immunitet nikomu nie pomoże. Czołem Wielkiej Polsce!
Dziękujemy koledze Marianowi za